Miejscach będzie się pojawiać. Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Zaczynamy szczegóły prognozy pogody. O poranku nigdzie nie pada, jednak chmur jest sporo. Na razie dzień powoli się budzi. Nie ma mgieł, to ważna informacja, więc powinno się podróżować całkiem dobrze, jeżeli ktoś teraz wychodzi z domu. Wiatr słaby i umiarkowany. Chłodno, po południu będzie w wielu miejscach zdecydowanie cieplej, więc warto teraz ubrać na siebie coś grubszego, coś takiego bardziej zimowego. Na termometrach od -1 do 2 stopni. Po południu od 2 do 6 stopni. Najcieplej będzie na zachodzie i na południowym zachodzie, ale uwaga, miejscami może być ślisko, przyda się parasol. Też zrobi się w niektórych miejscach zimowo, bo nie tylko opady deszczu, ale i deszczu ze śniegiem. Nie powinno padać w centrum i na północy. Wiatr będzie dzisiaj słaby i umiarkowany. Ciśnienie przekroczy 1000 hektopaskali. W sobotę i to będzie taki dzień, gdzie po jednej części Polski, czyli na północnym wschodzie, będzie dosyć zimowo, 3 stopnie i deszcz ze śniegiem, a na zachodzie już trochę wiosennie, 10-12 stopni. W niedzielę temperatura wyrówna się w całym kraju, wyniesie od 6 do 8 stopni i popada na południowym zachodzie. W kolejnych dniach coraz więcej chmur i to tych deszczowych. Temperatura nadal wysoka, 7, 8, miejscami nawet 9 stopni, a ciśnienie poniżej 1000 hektopaskali. Sprawdźmy, co w kurortach dzisiaj. Sytuacja wygląda trochę lepiej niż wczoraj w Polsce południowo-wschodniej, bo miejscami może pojawić się śnieg albo deszcz ze śniegiem. Maksymalna pokrywa śniegu do 90 cm. Na południowym zachodzie też opady i to tutaj popruszy śnieg, więc zrobi się naprawdę pięknie biało. Do 60, do 70, do 80 cm białego puchu. Czechy z temperaturą od 0 do 2 stopni, śnieg bądź deszcz i deszcz ze śniegiem do 100-110 cm śniegu. Na Słowacji popruszy od -4 do 1 stopnia i do 70 cm śniegu. W Austrii za to piękne słońce, nigdzie nie będzie padać, ciepło od 2 do 8 stopni, ale tutaj pokrywa śniegu w wielu miejscach przekracza 100 cm. We Włoszech również słońce od bezchmurnego nieba do zachmurzenia umiarkowanego, od 1 do 5 do 6 stopni i nawet do 100 cm śniegu. Sprawdzamy, co w Szwajcarii. Piękne słońce od 5 do 10 stopni do 235 cm śniegu i na koniec Francja i tu śniegu najwięcej 355 cm miejscami w Chamonix. No i słońce 6-7 cm. Do zobaczenia.